Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej ścieżce z Kindergarten. Cóż, myślę, że zabierzemy się za ścieżkę Nuggeta dzisiaj. Czyli tak jak nam po kolei wskazują podpowiedzi. Tak, będę potrzebowała specjalnego przedmiotu od Cindy. Nie wiem, po co potrzebne mi jest zaufanie Lily, dowiemy się. I będę musiała przejrzeć te szafki, jeśli dam jej pigułkę. I będę musiała przejrzeć i będzie potrzebne mi przejrzenie szafek, więc muszę zorganizować sobie wyprawę do dyrektora. Nie wiem, jak to zrobić. Będziemy kombinować. Coś podejrzewam, że ta ścieżka wcale nie będzie taka łatwa. No ale zobaczymy. Co mamy tutaj o tej karcie? A, tak. To jest ta karta, którą dostajemy z żarciem. No dobra. To bierzemy się ze ścieżką Nuggeta. Tak, to będzie ciekawa rzecz. Na pewno. To jest kwiat, który dała mi Cindy za bycie dobrym chłopakiem przez cały dzień. Najprawdopodobniej mogę go pokazać komuś, kto potrzebuje trochę miłości w swoim życiu. Weźmy go. No i wezmę chyba jak zwykle 3 dolce, w razie czego, żeby mieć jakąś kasę. Idziemy do przedszkola. Zagadajmy od razu do Nuggeta. Zobaczymy.
Cześć, moi przyjaciele nazywają mnie Nugget. Albo tak by robili, gdyby istnieli. Nugget nie zna ani miłości, ani przyjaźni, od kiedy Billy zaginął.
Mogę spróbować dać mu od razu kwiat, ale potrzebuję tych pigułek, a jedyny sposób, żeby je zdobyć, jedyny, to pogadać z nim o Billym. Tutaj i teraz. Zróbmy to więc.
Billy zaginął, bardzo to smuci biednego Nuggeta. Nugget nie wie, gdzie jest Billy, Nugget wie, kto wie.
Kto wie?
Twoje pytania bardzo smucą Nuggeta, zbyt naciskasz, potrzebuję pigułki. Lepiej. O czym gadaliśmy?
Trochę spróbuję skracać to tłumaczenie, bo tą scenę widzieliśmy już parę razy.
Kto? Nie wiem, o czym mówisz.
A co jest w tych pigułkach?
Nie wiem.
Dyrektor mi je dał po tym, jak zobaczyłem coś traumatycznego czy coś. Są świetne.
Nie pamiętasz tej traumy?
Nie. Zapomniałem ją krótko po tym. Wiem, że stało się coś złego. Ale dyrektor był dobry, żeby to naprawić.
Pigułkami?
Tak, są całkiem dobre.
Mogę dostać jedną?
Jasne.
Nie wpakuję cię tu w kłopoty?
Nie, jeśli zamkniesz jadaczkę.
Okej.
Żadnego więcej gadania, sio.
Okej. Może będę mogła jej dać i tak tą pigułkę. Było też coś a propos zaufania Lili. Zaufania, które mogę zdobyć, kiedy powiem Lili o tym, że Cindy chce włożyć jej gumę we włosy. Zauważyliście, że Nugget robi taką dziwną minę, jak się na niego najeżdża, tak mruży oczy i ma bardziej zaślinioną japę. Wszyscy jak gdyby trochę... W większości osób się zmniejszają oczy, jak się powiększają, ale u Nuggeta ten efekt jest prawie jak zamierzony. Dobra, zobaczmy. Cześć, słodziaku, chcesz być moim chłopakiem? A, to lubię słyszeć, ale musisz najpierw coś dla mnie zrobić. Co? Widzisz tą dziewczynę? To Lily. Jest obrzydliwa. Chcę, żebyś wsadził jej tę gumę we włosy w trakcie poranka. Dobrze? Nie ma mowy. Dobrze, ale nie wracaj do mnie z płaczem, kiedy umrzesz stary i samotny. Nie wrócę. Czy mogę teraz powiedzieć Lily o zamiarach Cindy? Hej, jestem Lily. A pewnie słyszałeś, co stało się z moim bratem Billy? Nie słyszałem. Nie? A, było o tym wszędzie w wiadomościach. Zaginął parę dni temu. Przykro mi to słyszeć. Dzięki. To sprawia, że jesteś jednym z niewielu ludzi, których to obchodzi. Od kiedy zaginął, wszyscy mnie ignorują albo obrażają. Cindy próbowała włożyć gumę w moje włosy. Czemu? Nie wiem, ale gdybym był tobą, trzymałbym się od niej z daleka. Jest naprawdę niefajna. Dzięki za wskazówkę. Mhm. A nie wiem, jak to rozwiązać, bo jakby nie mogłam jej o tym powiedzieć. A może muszę wziąć tą gumę. Muszę się pobawić. Czy lęk przed samotną śmiercią sprawił, że wreszcie jesteś gotów wsadzić tą gumę we włosy Lili? Dawaj. Och tak, to będzie świetne. Wreszcie dostanie to, na co zasłużyła, jak jej braciszek za zostawienie mnie. Poszukaj mnie rano, jak to zrobisz. Okej.
Nie zaprzyjaźniałabym się z Cindy. Potrafi być dość niemiła. Czy ja włożę jej tę gumę, czy ją pokażę? Spróbujemy. Tak, wiem. Dała ci to? Wow. Nie jest nawet w stanie sama wykonywać swojej brudnej roboty. Jestem wystarczająco brzydka bez gumy we włosach, więc dzięki, że tego nie zrobiłeś. Nie jesteś brzydka. O, dzięki. Zgaduję, że ostatnio jednak zaczęłam wierzyć Cindy. Doceniam komplement. Jesteś miły. Dziękuję. Nie szukam teraz żadnych przyjaciół, ale ci ufam. Jeśli to ma jakiekolwiek znaczenie. Zobaczymy się później. Jasne. Czy dostałam jakąś dodatkową wskazówkę z tej okazji? Nie. <laughs> Nie dostałam. Ale. Mam zaufanie ten i... Nie muszę mieć całego opakowania pigułek. Ta jedna pigułka może mi wystarczyć. No dobrze. To w takim razie idziemy spędzić nasz poranek, jakkolwiek on będzie wyglądał. Wchodzimy do środka, dzieciaki, pora na wasz poranek. Nie bądźcie frajerami, znajdźcie sobie kumpli. I takie tam. Dobra, najpierw może dam jej pigułkę. Znajdź sobie porannego kumpla, albo będziesz takim przegrańcem jak Nugget. Nugget dał mi pigułkę. O! Moja! Dziękuję za to, że zwróciłeś na to moją uwagę. Nie martw się tym, nauczycielka zrobi cokolwiek będzie potrzebne. Teraz idź sobie się baw. Nie ma za co? Okej. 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 Nuggecie?
Nugget nie ma zamiaru spędzić z tobą poranka. Nugget jest bardzo zajęty.
A czym jesteś zajęty?
Jesteś ciekaw drogi Nuggeta? Interesujące. Możliwe, że do czegoś przyda się Nuggetowi.
Możliwe.
Nugget potrzebuje szkła powiększającego. Zrób to, zanim zadzwoni dzwonek, a zostaniesz nagrodzony.
Dobra. Mogę to zrobić teraz. Ej, ej, nie przeglądaj tych... Wiesz co? Rób co chcesz. Nie obchodzi mnie to. Okej. A to jest szafeczka Lili. W środku jest szkło powiększające. Pewnie używa go, żeby szukać wskazówek na temat jej zaginionego brata. Weźmy. Jest ono mi potrzebne. Dajmy to Nuggetowi, tak? W sumie tak. W sumie tak. Nie pojawiła mi się żadna nowa podpowiedź? Na razie nie. Bo robię wszystko na czuja. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Znalazłeś przedmiot, którego szuka Nugget?
Tak.
Doskonale, Nugget jest zadowolony. Możesz dostać tą kartę Monstermon. Nugget jest z niej dość dumny.
Dzięki.
Teraz odejdź, Nugget ma ważniejsze rzeczy, w których musi wziąć udział.
Jasne. A karta Monstermon to nie jest część misji? Takie głupie. Nugget da ci kartę Król Wieży Żuk, jeśli przyniesiesz mu szkło powiększające podczas poranka. A czy to tyle? Czy nie mogę z nim nawiązać żadnej relacji?
Odejdź! Nugget nie chce, żeby mu przeszkadzano.
Okej. Lily? O, cześć. Cieszę się, że byłeś miły dla mnie tego ranka, ale nie szukam kumpla teraz. Okej. Mogę coś zabrać jeszcze z tego. Nie mam pojęcia, czy tak ma wyglądać ta ścieżka, bo wiem, że coś zrobiłam nie tak, ale zobaczymy. Szafka Montiego. Oczywiście mam w sobie pieniądze. Kradnijmy je, to się nam przyda. No dobra. Idziemy na lunch w takim razie. Bo teraz jak gdyby nie mam pojęcia, co mogę zrobić. Zrestartuję w takim razie dzień i zobaczymy. Znaczy nie, wiecie co, skończę ten dzień, żeby mieć tą kartę, którą mam przy sobie, którą znalazłam. No, będę musiała spróbować jeszcze raz.
Dobrze. Tyle, co z tego mam, to nowa karta. Przynajmniej tyle dobrego. Czy ja nie powinnam mieć tam więcej kasy? Z tego, co mi wyszło, może nie. Okej. To jest żuk z Królewskiej Wieży. Jest zwykłym żukiem, który żyje w Królewskiej Wieży. No dobra. Nic więcej ciekawego? Naprawdę? Dobrze. A powiedziałam Lili o tym, że Cindy chciała włożyć jej gumę we włosy. Zagadajmy jeszcze raz do Nuggeta, tylko tym razem może zacznijmy z tekstem Będę twoim przyjacielem.
Co oferujesz?
A, i tutaj dajemy mu kwiat. Mam kwiat.
Dostałeś to od Cindy, prawda? W tym kwiatku jest wiele miłości. Naprawdę zależy jej dużo bardziej na tobie niż na innych 7 chłopakach, których miała w tym tygodniu. Prawdopodobnie znasz miłość.
Prawdopodobnie.
Są rzeczy, które Nugget widział, ale które kazano mu zapomnieć. Nugget zapomniał o miłości. Nie chcę więcej zapominać. Weź ten nugget przyjaźni.
Czemu?
Przynieś ze sobą inne nuggety przyjaźni do przerwy. I Nugget odkryje przed tobą wszystko.
Ile ich jest?
Jest ich w sumie 5. Jeden już masz. Przyjdź zobacz się ze mną w trakcie przerwy. Przyjdź i zobacz się ze mną w trakcie porannej przerwy. I Nugget powie ci, jak zdobyć więcej.
Uuu, więc to tak powinno się zacząć. Okej.
Jeszcze jedna rzecz. Nugget nalega, żebyś miał przy sobie to dziwne urządzenie. Jeśli powiedzie ci się to zadanie, Nugget powie ci, co ono robi.
My wiemy, co ona robi, jest pluskwą. Chyba że Nugget ma dla niego jeszcze inne zastosowanie. Wszystko jest możliwe. A jeśli mi się nie uda?
Nugget wciąż ci powie, co ono robi.
Okej.
Żadnego więcej gadania, sio.
Dobrze. Mam zaufanie Lili. A nie mam jeszcze tej pigułki, ale chyba pójdę już na poranek i zobaczymy może. Nugget mi jakoś pomoże wtedy. Nie bądźcie frajerami. Okej. Jak <laughs> trwoga, to do Nuggeta.
Powraca przyjaciel Nuggeta. Czy życzyła sobie kontynuować jego misję odzyskania 5 nuggetów przyjaźni?
Jasne.
Nugget jest zadowolony z twojego uporu. Jeden z nuggetów jest ukryty w tym pokoju. Nugget posiada kolejny. Musisz odnaleźć ukryty nugget, zanim zdobędziesz ten, który posiada nugget.
O Jesus, ten głos! Jest piękny. I tak, żebyście byli świadomi, to nie ja go wymyśliłam, wymyślił go Ksarme, ale no po prostu musiałam z tego skorzystać. W sensie ten głos się pojawia w innej serii do innego bohatera, który również jest dziwny. Ale tak, to jest... Do Nuggeta pasuje jeszcze lepiej. Czy masz jakieś wskazówki, gdzie on jest? Nie mam pigułki, tak?
Klasa nie jest taka wielka. Możesz poszukać w wielu miejscach. Polecam małe szafeczki. Ale strzeż się. Nauczycielka nie lubi przeszukujących.
Wrócę z nim. To jak to mam zrobić? Nie mam pigułki. Jak zdobyć tą pigułkę w tym miejscu? Znowu to nie wychodzi, bo nigdy więcej poza Nuggetem tych pigułek nie dostał, prawda? A w szafce Nuggeta jest Nugget. Mogłabym spróbować wyjść na korytarz. Tylko przydałaby mi się do tego przepustka Jeroma, żeby móc pójść do gabinetu dyrektora. Spróbujmy. Spróbujmy to tak zrobić. Daj mi znać, kiedy będziesz gotowy i dam ci przepustkę. Nie będę w stanie rozpraszać jej przez długo. A więc idź od razu do drzwi. Nie rozmawiaj z nikim w drodze do wyjścia. Więc tak, Znacie to ze ścieżki Jeroma, tak? Kupiłam jojo, dałam mu joja, za to on się ze mną zaprzyjaźnił. I teraz mam dwie opcje. Mogę spróbować przeszukać szafkę, jak on będzie rozpraszał nauczycielkę, bądź mogę wyjść na korytarz. Bardziej podejrzewam, że wyjście na korytarz i kontakt z dyrektorem może mi dać więcej. Najwyżej umrę, co mi tam. Wiele razy mi się to zdarzało. Jestem gotowy. Idź ją rozprosz. No i tak szybko, mały chłopaczku. Muszę zobaczyć twoją przepustkę, zanim cię przepuszczę. Proszę. Przepustka dyrektora, wow. Dobra, idź, rób do deszcz. Świetnie. To może być straszne, ale zróbmy to. To są drzwi do gabinetu dyrektora. I nie mogę nic zrobić z nimi. Weźmiemy kasę? Zawsze będzie to więcej pieniędzy w śwince bankomacie, jak ja to lubię nazywać. Ciekawa jestem, co jest w tej notatce, ale nie, weźmy kasę. Tak, nie udało mi się ani zadanie dla Jeroma, ani zadanie dla Nuggeta. Spróbuję jeszcze zrobić to inaczej. Mianowicie, jak on będzie rozpraszał nauczycielkę, przeszukam szafkę. Mimo tego, że podpowiedzi mi mówią wprost, że mam wziąć pigułkę. No nic. Zakończymy ten dzień ze względu na tą kasę, którą mam. Czy to jest nugget z kurczaka? Dlaczego mi to pokazujesz?
To jest jeden z nuggetów Nuggeta. To oznacza, że jestem przyjacielem Nuggeta.
Dobra. Mam nadzieję, że wiesz, w co się pakujesz. Bycie przyjacielem Nuggeta może być wyzwaniem. W każdym razie, kto kolejny? Niech ktoś pokaże coś bardziej interesującego niż ten nugget, proszę. Okej. Kończymy, idziemy do domu, przyniosę kupę kasy i w sumie na tym to się skończy.
Ja nie mogę mieć więcej kasy niż 10 dolców w śwince skarbonce. To, że tak powiem, obala moją teorię na temat tego, jak zdobyć kartę świętego Holy Knighta, tak? Od Montiego, tą, którą trzeba kupić. Ponieważ nie mogę wziąć więcej niż 10 dolców. Jak wezmę 10 dolców, to Bugs mi zabierze połowę, czyli całe 5. Czyli resztę kasy będę musiała zdobyć w trakcie dnia, żeby zdobyć tą kartę. No dobra. Będziemy nad tym pracować. Spróbujmy jeszcze raz. Tylko jak zdobyć tą pigułkę?